Witam wszystkich. Dzisiaj chciałabym uzyskać efekt chmur. Z tego, co mi wyjdzie, nie jestem zbyt zadowolona. Aczkolwiek już te chmurki zaczynają się pojawiać na moim obrazie. No i to taki jest mały sukces, bo już nieraz próbowałam, niestety nie zawsze to się wyjdzie tak, jak trzeba. Co tutaj chciałabym dodać, że używa się tutaj oprócz farb akrylowych jeszcze emalia akrylowa, ale najlepiej taka artystyczna. Na drugim filmiku, który tutaj też wmontowałam, pokażę Wam, jak to wygląda, bo jak próbowałam z taką zwykłą emalią, którą możemy kupić u nas w sklepie, to niestety nie wyszło mi, więc zamówiłam taką emalię akrylową decoart, czyli najlepiej, żeby to była taka artystyczna emalia. I wtedy właśnie mieszamy tą emalię pół na pół z farbą białą akrylową, dodajemy floetrol plus trochę wody, no i dalej robimy już wszystko tak, jak jest. Oczywiście płótno zalewamy zwykłą mieszanką akrylową na biało. No i zobaczycie, co wyjdzie. Drugie płótno pękło niestety, ale przyczyną jest przeciąg lub właśnie szybko wysychająca powłoka. W środku jeszcze farba nie wyschła w środku obrazu, a powłoka już zaczęła wysychać, więc to spowodowało, że drugi obrazek pękł. No i tutaj wylewam, że tak powiem, z resztek farb i wreszcie udaje mi się ten tak zwany cloudy effect, czyli efekt chmur. No i jeszcze nie rozgryzłam do końca, jakim cudem. Wiem tylko jedno, że używa się tutaj emalia akrylowa i próbowałam kupywać normalną emalię akrylową w naszym sklepie. Nic mi nie wyszło, więc podpowiadam, że ma być to emalia akrylowa decoart, no jakaś artystyczna, a nie zwykła, tak jak widać tutaj dekor. I tylko z taką emalią akrylową artystyczną, taką plastyczną, czy jak tam chcecie.
Taki efekt udało mi się osiągnąć. Aczkolwiek jeszcze będę próbowała, bo konsystencja dalej nie jestem pewna, czy ma być to taka bardziej lejąca się, czy ma być to bardziej gęsta mieszanka z tą emalią. Natomiast no wreszcie, bo już kilka razy próbowałam, jeszcze jeden obrazek Wam pokażę. O tutaj. Widzicie, też taki efekt cloudy próbowałam uzyskać. No coś tutaj wyszło. To też z tą emalią. Natomiast jeszcze nie jestem do końca zadowolona, więc będę próbować. Podaje tutaj jedna dziewczyna na internecie, że 50% zwykłej farby akrylowej białej, 50% tej emalii artystycznej akrylowej. Natomiast plus jeszcze podaje, że około 30 gram właśnie czego wody, żeby ją rozmieszać, albo floetrolu. To sprawdzę, to Wam napiszę. Natomiast 50 i 50 plus ileś gram, no to troszeczkę przepis nie jest dokładny. Także o tak, taki fajny tutaj efekt. Aczkolwiek na dużym płótnie jeszcze bym bała się to robić, bo jak widać, o tutaj robiłam długi filmik i wcale tego efektu nie uzyskałam. Kolory, prawda, tak blade są, że jedwa to widać w ogóle. No to może będzie tło do jakiegoś obrazku albo po prostu no taka wersja light. Więc jeszcze raz tutaj pokazuję. Takie chmurki właśnie miały wyjść, no i wyszły. Ale ostatecznie, tak jak powiedziałam, nie wiem jeszcze dokładnie, jaka to ma być konsystencja.